Dobiegają końca negocjacje z łódzką kasą chorych dotyczące realizacji usług medycznych w roku 2000. Na pytanie, jakie będą zasady realizacji tych świadczeń w pabianickim SPZOZ-ie, odpowiedziała nam Krystyna Wiśniewska, zastępca dyrektora do spraw medycznych.
Zakończyliśmy negocjacje dotyczące szpitala. Sytuacja tutaj jest taka, że nadal będziemy Państwa leczyć w 14 oddziałach szpitalnych, takich jakie istnieją do chwili obecnej. Na zasadach finansowych no, troszeczkę niższy niż w tym roku, gdzieś w granicach 20% ten budżet szpitalny będzie niższy od budżetu roku 99. Natomiast ilość zadań, ilość usług, które nałożono na nas w zakresie lecznictwa zamkniętego, pozostaje na takim samym poziomie jak w roku 99. Jeśli chodzi teraz o blok specjalistyki ambulatoryjnej, czyli o działalność tych 20 poradni specjalistycznych, które pracują tutaj na Jana Pawła II 68. Te negocjacje już zakończyliśmy. Usługi będziemy świadczyli na zasadzie konsultacji dla POZ-u oraz na zasadzie porad specjalistycznych. Wszystkie poradnie te, które istniały, będą istniały nadal i będą Państwu udzielały pomocy. Otworzyliśmy w tym roku już, a będzie to umieszczone w kontrakcie na rok 2000, dwie kolejne nowe poradnie. To jest poradnia patologii noworodka, w której będziemy konsultowali noworodki wypisane z oddziału szpitalnego A wymagające kontroli poszpitalnych oraz poradnia psychologa dziecięcego, w którym nasz psycholog kliniczny podpisał dość korzystną umowę z kasą chorych, przewidującą bogaty program terapii indywidualnej oraz terapii grupowej. Bardzo zależało mi na uruchomieniu tej poradni. Udało się i udało się wprowadzić ją w kontrakt z kasą chorych. Z tego, co ja obserwuję, działając również w różnych organizacjach społecznych na terenie miasta, potrzeby w tej dziedzinie są bardzo wielkie i sądzę, że w 2000 roku zaspokoimy je w zupełności. Jakie są zasady realizacji usług? Wrócę jeszcze może do tego. Te usługi będą realizowane, jeszcze raz przypominam, na zasadzie konsultacji dla POZ-u oraz na zasadzie porad. Przy czym każdy pacjent zgłaszający się do lekarza specjalisty musi mieć skierowanie od lekarza POZ-u. Tylko w 4 przypadkach takie skierowanie nie będzie wymagane, to znaczy zgodnie z ustawą o powszechnym ubezpieczeniu zdrowotnym to są takie poradnie jak poradnia K, poradnia chorób płuc, poradnia psychiatryczna i poradnia odwykowa oraz poradnie stomatologiczne. Natomiast już stomatologia specjalistyczna, czyli do poradni protetycznej, ortodontycznej oraz chirurgii stomatologicznej, pacjent będzie zmuszony przynieść skierowanie od lekarza POZ-u albo od lekarza stomatologa.
Wiem, że takie zasady Państwa bardzo denerwują, że w dużym stopniu utrudniają Wam życie. Niestety jest to wymóg zapisany w ustawie o powszechnym ubezpieczeniu zdrowotnym i to skierowanie staje się podstawą do rozliczeń finansowych z kasą chorych. I kasa chorych przyjęła bardzo radykalne stanowisko. Płaci nam za te usługi tylko wtedy, jeżeli przedstawimy jej stosowne skierowania z POZ-u. Nie jest to nasz wymysł, przepraszamy Państwa za kłopoty, ale jest to rzecz absolutnie konieczna i tak będzie realizowana w roku 2000. Jeśli chodzi teraz o pogotowie pabianickie. Myśmy właściwie zakończyli negocjacje z Łódzką Regionalną Kasą Chorych. Podpisaliśmy stosowny protokół. No i wkrótce później okazało się, że nowy zarząd kas chorych doszedł do wniosku, że przeznaczył zbyt duże fundusze finansowe na świadczenia oddziału pomocy doraźnej. Anulował konkurs na pogotowie dla całego województwa i rozpisał go ponownie. I zaczynamy ponownie negocjacje w tej dziedzinie od 18 grudnia. Mają się zakończyć 28 grudnia. Mam nadzieję, że zakończą się korzystnie i z powodzeniem dla nas. Czy spędzimy święta Bożego Narodzenia w kasach chorych? Nie wiem, to przyszłość pokaże. Ale ja naprawdę liczę, że jednak jakieś pieniądze się znajdą i że będziemy Państwu również i w tej dziedzinie mogli zabezpieczyć opiekę lekarską i pielęgniarską w oddziale pomocy doraźnej. Tak w zespołach wyjazdowych, jak i w opiece ambulatoryjnej.
O usługach świadczonych przez SPZOZ w ramach podstawowej opieki zdrowotnej i medycyny szkolnej w kolejnych wydaniach Wiadomości IKS.
2 dni temu mówiliśmy o tym, iż do akcji zbierania darów dla powodzian z gminy Nędza przystąpili uczniowie z 7 szkół. Dzisiaj dołączyli do nich koledzy ze szkoły podstawowej nr 9. Zbierane są dary w formie odzieży, artykułów spożywczych i czystościowych oraz artykułów szkolnych. Ofiarodawcy mogą również przynosić książki, które zasilą księgozbiór gminnej biblioteki, używane telewizory do wyposażenia szkół i przedszkoli. Potrzebna jest również odzież zimowa dla dzieci od wieku niemowlącego do 15 lat oraz osób powyżej 65 roku życia. Przypomnijmy, gmina Nędza jest jedną z wielu gmin w dawnym województwie katowickim, która najbardziej ucierpiała w powodzi w 1997 roku. Podczas tego kataklizmu pabianiczanie w ramach ogólnopolskiej akcji dla powodzian udzielili pomocy poszkodowanym mieszkańcom tej gminy. W tym miesiącu Ośrodek Pomocy Społecznej w Nędzy zwrócił się do Sztabu Ratownictwa Społecznej Krajowej Sieci Ratowniczej z prośbą o dalszą pomoc. Akcja rozpoczęła się 6 grudnia i potrwa do 15 dnia tego miesiąca. W tym czasie oprócz zbiórki darów w wymienionych szkołach można je przynosić również do siedziby sztabu. Przypominamy adres i telefon. Ulica Grota Roweckiego 13, numer telefonu 213 08 13 w godzinach od 9 do 21 od poniedziałku do piątku.
Wzorem lat ubiegłych 31 grudnia nadamy specjalny program Sylwester Stopem. Co prawda do Sylwestra pozostało 21 dni, jednak już dziś zapraszamy wszystkich pabianiczan, którzy noc sylwestrową spędzać będą w domu, do oglądania lokalnego programu. Sądzimy, że podobnie jak poprzednie, tak i ten wieczór dostarczy niezapomnianych wrażeń. Zobaczycie Państwo m.in. jak minął rok z wiadomościami IKS, program podzielony na 12 miesięcznych odcinków. Będzie również tradycyjny konkurs topu z atrakcyjnymi nagrodami ufundowanymi przez sponsorów. A jakie to będą nagrody, już niebawem dowiecie się Państwo z zaprezentowanych specjalnych spotów reklamowych. Sylwester Stopem rozpoczniemy tradycyjnie o godzinie 17:45, oczywiście 31 grudnia.
Oglądaj nas w Sylwestra i wygraj jedną z nagród.
W sobotę koszykarki Ekstraklasy rozpoczynają drugą rundę spotkań. Po pierwszym etapie rozgrywek pabianicka Polfa zajmuje drugie miejsce w tabeli, mając jeden punkt straty do liderek Polfarmy Gdynia. O 17:00 w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji rozpocznie się spotkanie z Kolorem Cup. W pierwszej rundzie w Rybniku pabianiczanki uległy po dogrywce rywalkom 63-69. Czas więc zatem na rewanż. Polfa w środowym spotkaniu z DJK Aschaffenburg w ramach Pucharu Ronchetti potwierdziła swoją klasę. Mecz z Kolorem nie będzie łatwy, ale zwycięstwo pabianiczanek bez wątpienia leży w zasięgu możliwości Polfy. Na retransmisję tego meczu zapraszamy do naszego programu w sobotę o godzinie 22. Ciekawie zapowiadają się dwa inne spotkania. ŁKS-u, który we Wrocławiu spotka się ze Ślęzą, oraz Wisły, która na własnym parkiecie podejmować będzie Start Gdańsk.